Powstrzymać Janka.
To the left, to the right, to the front, to the side. Squat down low all day, all night. Work, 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 work.
Nowy sezon. Hotel Paradise. Wkrótce w siódemce. Dla nich świat nie ma granic.
Jestem tu szczęśliwa.
Jestem z Polski. Od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt w T V N Style. Zmiany alergiczne. Atopowe zapalenie skóry. Ukąszenie owadów. Sięgnij po Maxicortan. Silny lek z maksymalną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan szybko łagodzi pieczenie, swędzenie oraz likwiduje zaczerwienienie i wypryski na skórze.
Maxicortan. Jedno rozwiązanie na różne dolegliwości.
Maxicortan. Numer jeden na problemy skórne. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Muszę zmienić telefon.
Na wakacje? Musisz zmienić telefon.
Temperatura rośnie, a ceny spadają. Teraz w Plusie smartfony Realme nawet tysiąc złotych taniej. Plus.
Czy twoje nogi odmawiają posłuszeństwa, gdy dużo chodzisz? Często stoisz? Długo siedzisz? Sięgnij po Diohespan Max. Diohespan Max zawiera aż tysiąc miligramów zmikronizowanej diosminy, która zwalcza uczucie zmęczenia i ciężkości nóg, a nawet żylaki. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diohespan Max. Maksymalna ulga dla nóg.
Prowadzono obserwacje, a następnie sabotaż infrastruktury. Że tam jest jakiś człowiek z bronią.
Flota cieni. Superwizjer. Zobacz tylko w T V N dwadzieścia cztery plus.
Ból, pieczenie, swędzenie w tych okolicach to często pierwsze objawy hemoroidów. Nie lekceważ ich, bo choroba może się rozwinąć. Od razu zastosuj Proktohemolan o podwójnym działaniu. Proktohemolan szybko znieczula i przynosi ulgę nawet w silnym bólu, a jednocześnie leczy hemoroidy poprzez wzmacnianie żył i przyspieszenie gojenia ran. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Proktohemolan. Bez hemoroidów szybko i na długo.
Dla domów o wielkich sercach tworzymy meble, które dają więcej. Dla rodzin, które dzielą wspólne chwile. Zakochaj się w swoim wnętrzu. Lenart Meble.
Biorę biotynę, a włosy ciągle wypadają. Co jest nie tak?
Sama biotyna może nie wystarczyć. Kluczowy jest też cynk, który hamuje wypadanie włosów i wspiera ich odrastanie.
Mam stosować dwa produkty?
Jeden. Biotinozin. Jedyny lek łączący najwyższą dawkę biotyny z wysoką dawką cynku. Biotinozin działa dwutorowo.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotinozin. Siła dwóch składników. Włosy gęstsze, grubsze i mocniejsze.
Czas na trening szybkich i bezpiecznych płatności w internecie. Pobierz aplikację Visa Mobile.
Pobrane.
Aktywuj kartę P K O Banku Polskiego Visa Mobile.
Już mogę płacić?
Tak, numerem telefonu. Płać Visa Mobile na Allegro, by otrzymać czterdzieści smart money.
Ej, łatwe!
Czy wiesz, co odpowiada za utrzymanie kontroli w oddawaniu moczu? Między innymi mięśnie dna miednicy, które zaciskając się powstrzymują strumień moczu. Jeśli ty, podobnie jak naprawdę wiele kobiet, chcesz wesprzeć ich prawidłową pracę, sięgnij po Regurinal. Regurinal zawiera aż jedenaście składników. Oprócz tych wspierających pracę mięśni znajdziemy tam również takie, które wspomagają zdrowie dróg moczowych i pęcherza. Regurinal pomoże zachować kontrolę.
Regurinal. Komfort, na który zasługujesz.
Słyszy pan dobrze.
Ale czasem zatyka mi się ucho.
Nadmiar woskowiny. Polecam Acustone.
Patyczki nie wystarczą?
Używanie patyczków w uchu powoduje zapychanie się przewodu słuchowego, a Acustone rozwiązuje problem. Acustone zawiera naturalne olejki i działa czterostopniowo. Zmiękcza, rozpuszcza, upłynnia i pomaga usunąć zalegającą woskowinę.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Sama stosuję Acustone i według mnie nie ma nic lepszego.
Acustone. Słuszny wybór.
Program uwielbiany przez widzów.
Gdzie są moi kolejni goście? Tam! Proszę Państwa, co tu się dzieje?
Gorące gwiazdy i czarujący Mateusz Hładki.
Nowy ulubiony prowadzący.
Show, którego nie można przegapić.
Zawsze ciągnęło mnie na scenę. Iwona Pavlović uczyła tańczyć? Proszę Państwa, mamy newsa!
Moja kolej!
A właśnie, że moja.
Nowy sezon. Mówię wam. Od soboty trzydziestego sierpnia o jedenastej dwadzieścia w siódemce.
Czas na coś zupełnie nowego. Nowy kontynent, nowa prowadząca i nowi uczestnicy.
Poznajcie naszą szaloną załogę. Tym razem ruszają do Afryki. Bez przewodnika, bez dubli, bez trzymanki. Myślą, że czeka ich przygoda w stylu Hakuna Matata, ale przecież wiemy, że będzie inaczej.
Czy zachowają zimną krew, gdy zrobi się gorąco?
Afryka Express. Nowy sezon od września w T V N.